Czy cię nie razi słońca blask? Oto nadciągają kumulusy. Chyba rozumiesz, co to znaczy. Szatan, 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 oh yeah, oh yeah.
Dałem ci kamień z wielkim bakura, bo kwiaty to kompletna bzdura. Jedynie co mogłem ci dać, to kamień z napisem Bakura.
Znów w pełni sił.
Okej, słuchajcie mnie uważnie teraz wszyscy, bo to są ważne tematy, na które chciałbym dzisiaj z wami porozmawiać, okej? Dużo ludzi zaczyna plotkować o tym, czy ja i Bakura jesteśmy w związku, więc chciałbym wykorzystać właśnie tą chwilę, żeby to wreszcie wyjaśnić, okej? Wiecie, w prostych słowach...
Zabij rodzinę, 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 zabij rodzinę. Yo, ziom, słyszałem, że lubisz rodzinę.
Więc zabiję twoją rodzinę, żebyś mógł umrzeć spokojnie, wiedząc, że są martwi. Zabij rodzinę, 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 zabij rodzinę. Gratulacje! Wytrwałeś do tego miejsca w tym filmiku. Odblokowałeś sekretną nagrodę. Martwą rodzinę! Zabij rodzinę, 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 zabij rodzinę. Ej, podobał ci się ten filmik, zanim go otworzyłeś, prawda? Jak to miło, że w tej chwili używasz każdej swojej komórki mózgowej. Będzie mi znacznie fajniej wyskrobować je jedną po drugiej z wnętrza twojej czaszki! Zabij rodzinę, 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 zabij rodzinę. Wiesz, niektórzy twierdzą, że jestem szalony, ale jeśli się zastanowisz, w porównaniu do większości fanów Yu-Gi-Oh! Jestem całkowicie normalny. Znaczy, paru z nich próbuje mnie hajtnąć z moją siostrą. Jaki to ma właściwie sens? Żywię do niej takie samo uczucie jak do każdego innego. Uczucie, by zamordować ich wszystkich. Zabij rodzinę, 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 zabij rodzinę. Widzieliście ostatni odcinek serii Wodogrzmoty Małe? Ja nie. Musiałem czekać na powtórkę, bo byłem zajęty zabijaniem twojej rodziny!
Zabij rodzinę, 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 zabij. Chwila. Czy ja powiedziałem zabij rodzinę? To nie byłoby wystarczająco złe, prawda? Powiedziałbym też, że krótkotrwałe. Pozwól, że zacznę jeszcze raz. Zabij rodzinę, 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 zabij rodzinę. Po prostu kocham tą muzykę. Podoba ci się ta muzyka? To całe da, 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 da. To doskonały temat muzyczny, by zabić twoją rodzinę! Zabij rodzinę, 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 zabij rodzinę. Ej, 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 ej! Zabijesz już swoją rodzinę? Nie? No dobra, to pozwól, że wyjaśnię krok po kroku. Najpierw zgromadź swoją rodzinę. Potem znajdź jakąś broń. Polecałbym coś ostrego. Gwarantuję, że oblanie się krwią wywołuje silniejszy uraz mentalny. No dobra, a teraz ostatni krok. Jesteście gotowi? Bo to trudne do zapamiętania. Zabij rodzinę! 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 Okej, więc podsumowanie. Zabij rodzinę. Mam nadzieję, że nauczyliśmy się czegoś dzisiaj i mam nadzieję, że zabijecie swoją rodzinę. Życzę wam wszystkim miłej nocy i niech będzie pochwalony na wieki wieków.